Cześć, z tej strony Maja z Informatora e-Przedsiębiorcy, a dzisiaj chciałam odpowiedzieć na pytanie, które bardzo dużo osób mi zadaje w komentarzach, a mianowicie to pytanie brzmi, czy można napisać wiadomość jako fanpage do, do obserwujących, czy do osób prywatnych, albo w jaki sposób to zrobić. I odpowiedź niestety jest taka, że strona na Facebooku, fanpage, nie może sam inicjować wiadomości do obserwujących go ludzi. W sensie nie możemy wziąć jakiegoś naszego obserwatora i napisać do niego wiadomości. Dopiero jak nasz obserwator, czy nawet ktoś, kto nie jest naszym obserwatorem, wyśle wiadomość do naszej strony, dopiero wtedy możemy mu odpisać. Czyli ta inicjatywa musi wejść ze strony obserwującego i do niedawna to była jedyna opcja. Natomiast teraz taką nową opcją jest to, że również mo- że możemy zainicjować rozmowę jako fanpage z osobami, które skomentowały post na naszym fanpage'u. I tutaj mamy przykład takiej rolki i tutaj e, ktoś mi tą rolkę skomentował i jest opcja wyślij wiadomość, czyli jeżeli ja to kliknę, to mogę do tej osoby wysłać wiadomość jako fanpage, ale tylko dlatego, że ona skomentowała mój post. Nie mogłabym wysłać wiadomości do obserwującego, jeżeli on pierwszy nie wykazał inicjatywy. I ja osobiście myślę, że to jest dobre ustawienie z tego względu, że gdyby te strony mogły wysyłać do nas wiadomości, to zalała, zalałaby nas lawina po prostu wiadomości takich spamowych, sprzedażowych i Messenger stałby się po prostu zupełnie nieużyteczny. Przy okazji, jak już tu jesteś, chciałam też zaprosić Cię do pobrania takiego dokumentu Strategia treści na social media, jak przyciągać i prowadzić do oferty klientów na mediach społecznościowych dla biznesów eksperckich, edukacyjnych, marek osobistych online, czyli dla wszystkich specjalistów, ekspertów, którzy doradzają, konsultują, oferują coaching, oferują jakąś edukację online. Dla tych osób jest przeznaczony ten dokument. Jeżeli jesteś taką osobą, zapraszam, bezpłatnie pobierzesz sobie strategię tutaj. Do zobaczenia w następnym filmie. Hej!